Wiecie co? Dzisiaj bez batelek. Dzisiaj bez batelek. Chyba że coś uda się trafić. Testujemy farta, ale nie na Rubim. Nie na Rubim, bo ta skrzyneczka po prostu... No ta skrzyneczka nie chce dać, ale jeszcze jedną otworzę. Okej, no ta widzę, że też nie chce. Ona też nie chce. Ona też nie chce dać, ale zobaczmy sobie takiego Wheat Gloves Case'a. Może tutaj, na farcie. Jakieś pandorki. Przydałyby się pandorki, ewentualnie te hedge maze'y, ale trafiamy. Eee, sześćset pięćdziesiąt. Dajmy sobie buścika. Kliknijmy. No Sport Glovesy, Amphibiusy by były na pewno o wiele lepsze. Mamy dziewięć stówek. Dobra. Na farta. Ta skrzynia nie chce dać, dlatego jeden procent. Tylko jeden procent. No i dobra, na jednym procencie no nic nie trafimy, więc sobie odpuszczamy. Kliknijmy ametysta. osiemset czterdzieści. No pięknie, dużo kos poleciało, ale mamy emeczkę Decimator za dwieście. Okej. Kliknijmy to. Butterfly Emerald, patrzcie to. No dobra. Mamy Talona Dopplera Sapphire'a. No i to jest dobre kliknięcie, ale one nam zupełnie nic nie daje. Z procentóweczki też niestety nici. Kliknę, kliknę. Nie ma. Okej. Jeszcze jedna szansa. Pożarło trzy. Dobra, pożarło trzy. Ale mamy dwie dyszki. Zróbmy sobie teraz tak. Trzy pull case. Trzy pull case'y. No mamy emeczkę Asimov, tutaj był Poseidon, Wulkanik i Deagle. No jakby się tutaj to załadowało, by było naprawdę super, ale dostaliśmy pięćset. Mamy dwa Deagle i Wulkana. Ale Wulkan tylko za sześćset, a Deagle w ogóle cieniutkie, szczerze mówiąc. Kliknijmy sobie jeszcze dwa pull case'y na buście. Jeszcze jeden wulkan, ale jak to będzie za sześćset, to będzie lipa. No to już jest lepszy taki za tysiąc pięćset. No to jeszcze dwa pull case'y. O ja W P Fate, emeczka Printstream, no tutaj te skinki sobie przeleciały. Dobra, ostatni. Ostatni pull case'ik. Saved off. Myślę, że czas odpuścić pull case'ika. Otwórzmy sobie dead case'a, ale na buście. O kurczę, Desolate Space i dwa razy Gloczek Neonoir. No to nie jest dobry drop, wręcz przeciwnie. Kliknijmy sobie jeszcze Gemstone Case'a, powiedzmy bez boosta. No dobra, mamy Gut Knife'a popiół. Nie za dobrze, tyle powiem. E, tak kminie, czy kliknąć sobie to na booście. Ale chyba nie. Kliknijmy Royala, bez boosta. sześćset trzydzieści.
Oj, zahamuję na tej emeczce. Za trzy stówki. A na buście taki Royal co rzuci? Serio Empresa? A jeszcze jeden. No Bayonet Lord to jest chyba nawet git drop, trójeczka. No mamy dwa osiemset. Jeszcze raz. No i tutaj już Digielek Printstream. No troszeczkę gorzej niestety. czterysta osiemdziesiąt osiem. E, wiecie co? Miałem nie klikać batelki. Ale klikniemy, bo coś tam dało. Więc kliknijmy batelkę i damy tak. Dwa Riptide'y, dwa agenty, dwa stickerki, dwa razy cztery procent. Damy jednego pull case'a, jedną anarchię. Damy sobie beast case'a, damy też eleganta na buście. No i damy sobie teraz tak. Jedną trzy procent niech będzie, jedną dwa procent ruby. Damy sobie royala na buście. I wiecie co, tak żeby została dyszka. Będzie pięć sześćset. A jakbym dał to, to będzie sześć czterysta osiemdziesiąt jeden. I zostanie mi dycha wtedy i jest szansa standardowy. No miało nie być batelki, ale wiecie co, no po trafieniu tego talona, jak zrobimy taką batelkę na trzech, no po ostatnich batelkach, które przegrywam tak naprawdę ciągle, no chyba w końcu musi oddać mi jakąś fajną bateleczkę. Pamiętajcie ale, że nie zawsze da się tutaj wygrywać, żeby nie było. No widzieliście to zresztą ostatnio, że niestety no... Nie, nie zawsze, nie zawsze. Ale zobaczmy. No ja liczę naprawdę na tą batelkę. Fajnie, że trafiliśmy Talona Sapphire'a. On nam troszeczkę dał, ale... O, cztery stówki. No, dobra, spoko, zajebisty agencik, ale dał nam ten talon troszeczkę. Żeby wrócić, no musi być minimum ze sto. Serio, musi być minimum stówka, wtedy będę usatysfakcjonowany. I tutaj by mógł się załadować Titan Katowice za dwanaście. Ile? Za dwanaście? Za trzynaście. Okej, no ale nie ma. No ale po, i tak powiem wam, że na razie prowadzimy, chociaż to się może zaraz zmienić. Mamy Kałacha Asimowa za trzy stówy. Ale Michael ma Huntsmana. Pull case na buście. No, emeczka Printstream jeszcze za siedem stówek, no niestety. Ale zaczynamy przegrywać. I to z dwoma botami. Tak jak mówiłem, może się to szybko zmienić. No mamy Paracorda, ale on nam nie daje dalej wygranej. Zobaczmy Eleganta na buście, może A W P Prince. No nie ma A W P Prince. Zobaczmy, te procentówy, one jeszcze tutaj mogą zadecydować. No i ostatnie skrzynki oczywiście również, no jeszcze nie jest to przegrana, ale nie ukrywam, wolałbym trafić tutaj coś, hydrę przykładowo.
Albo M dziewięć Rubiego, no ale niestety. Mamy Karambitalora, ale tylko za czwóreczkę, no i Gemstone Case. No Under też by nie dał. Michael nas wychujał, ma dwadzieścia cztery, my mamy niestety dychulca. My mamy niestety dychulca, no i zobaczcie, no. Z tego talonika za dużo już nie zostało. Klikamy jeszcze trzy procent. No nie no. Te procentóweczki nie zabierają, naprawdę zabierają konkretnie. Tutaj trzeba mieć farta, ja ostatnio tego farta niestety nie mam. Każda batelka mnie bejtuje w ogóle, nie wiem czy zauważyliście, serio. Wygrywamy niby, ale później jest tragedia. Zobaczmy, dwa procent. Tutaj ten M dziewięć Dopplerek, no taki prześliczny, piękny przeleciał. Jeszcze raz tą dwa procent klikam. Ale nie ma, no nie ma niestety. I mamy siódemeczkę. Mamy siódemeczkę. Ja tak sobie myślę. Może taki cybercase'ik. No zobaczmy tego cybercase'a na buście. Pierwsze trzy, trzy stówki, a dostaniemy... Mamy jakąś A W P-kę Chrome Cannon. No i w sumie ta A W P-ka jest fajna, ale ona mega spadła z ceny, ale mamy trzysta pięćdziesiąt jeden. A na szybkim trybie mamy A W P Electric Hive. No tutaj trzy bardzo słabe skiny. Mamy Kałacha Neon Rider za czterysta. X-Ray tym razem. A W P za trzysta. Ej, powiem wam, że tutaj nawet fajne skinki wpadają w sumie. Mamy Mecha Industries za dwieście pięćdziesiąt i X-Rayka. Tutaj średnio, szkoda, że ten Neon Rider nie wleciał. Średnio. Okej, mamy A W P Electric Hive Minimal Wear. Mamy emeczkę Cyber Security. Tutaj mamy jakiegoś digielka, ale dosyć słabo. Słabo. Dwie emeczki Cyber. Mamy Gut Knife'a Autotronika. No i tutaj już cieniutko. Dobra, no powiem wam, że ten cybercase'ik nawet niezły. A zobaczmy Eleganta na buście. Oj, to chyba nie będzie minimal. No nie, to jest well worn. Szkoda, że nie minimal, bo to by było pięć stówek. No tutaj mamy rewolwerka niestety. Ta A W P Prince. No ta A W P Prince jakby nam dała, by było super. Ale mamy Digla Konspirację. Okej. Beast Case'ik i szybki tryb. Jeden. Nic. Drugi. Emeczka gracz za pięćset. Trzeci Nightwish. Czwarty A W P i ostatnia. Gloczek Gamma Doppler Minimal Wear. Okej. Kliknijmy ametysta na buście.
Zobaczmy, no zobaczmy. Ja pierdolę. A W P Neo Noir. Nie zawsze trafia się te najlepsze przedmioty. Niestety. Kliknijmy jeden procent Ruby. Okej, z Talona Sapphira zeszliśmy na trzy klocki. Jeszcze trzy procent Hydra. Znowu w chuja. Okej. No nie, no powiem wam, że ostatnimi czasy jest bardzo cienko. No jest bardzo cienko. A tutaj z tych trzech bez boosta, no niestety, ale nic nam nie wleci. Zróbmy tego Undera. Zróbmy Undera i zrobimy sobie Undera na dwa procent. Okej, jedna skrzynia. Jedna skrzynia, jedna szansa, no i zobaczymy. No powiem wam, jest cienko. Jest cienko. Dajemy i Samu, i Michaela. Zobaczmy, no zobaczmy, dwa procent. Nie ma nic. A wygramy? No wygraliśmy, wygraliśmy tą batelkę, ale nic mi to nie daje. Pamiętajcie, jakbyście chcieli ogarnąć nowe skiny na skinsie, klikacie sobie ten plusik, wpisujecie tutaj kodzik vaxes, otrzymacie darmowe dwa złote i dziesięć groszy, dodatkowo plus dziesięć procent do wpłaty. Metody płatności to Blik, Visa, skiny, krypto, PaySafeCard, S M S. E, Żeby tutaj grać, musisz mieć ukończone osiemnaście lat. Otworzymy sobie jeszcze trzy dead case'y, no i zobaczmy, jaki skinek dzisiaj będzie dla Was. Będzie to U S P Neo Noir za sto siedemdziesiąt osiem złotych. Żeby wygrać U S P K, musisz zostawić łapeczkę w górę. Dzisiaj jedna łapka to czterdzieści trzy grosze. Dodatkowo musisz zostawić suba u mnie na kanale. Pamiętaj, że to sprawdzam. Jeśli nie zostawisz suba, no to nie wygrasz takich skinów jak tutaj widzowie. No i dzisiaj w komentarzu... Hmm, dzisiaj w komentarzu. Kurczę, wiesz co, dzisiaj piszecie, czy gracie U S P czy P dwa tysiące, bo jest U S P do wygrania i tyle, ja gram U S P-kiem. Na razie.